Rozklejania naszego Plasti Dipu. Dziecinnie prosta zabawa. Podważamy, ściągamy i analogicznie każdy element ściągamy. Można zobaczyć, jak mocna ta struktura. Zrywalność dość ciężka. Nie ma większych problemów, żeby to podważyć. Tutaj zbliżenie na lakier zostaje nienaruszony pod gumą. Jaki mieliśmy poprzednio, taki został schowany pod naszą powłoką. Także na pewno lepsza alternatywa niż foliowanie samochodu. Dobra.